W ubiegły weekend atrakcji nie zabrakło w gminie Płużnica. Trzydniowy ciąg imprez otworzyła w piątek noc D J-ów. Kolejnego dnia wprowadzono do harmonogramu nowe święto.
Dzisiaj święto rybaka po raz pierwszy w naszej gminie. Jest to impreza organizowana przez lokalną grupę rybacką Rybak i naszym głównym celem jest promocja spożycia ryb.
Aby zachęcić do częstszego umieszczania ryb na naszych stołach, przygotowano pokaz, podczas którego wytłumaczono między innymi jak filetować ryby.
Ja tylko filety kupowałam, <laughs> takie już obrane. Także dzisiaj się nauczyłam tutaj filetować. Także bardzo fajnie.
Oprócz zdobycia nowej wiedzy była to okazja do skosztowania ryb przygotowanych przez kucharzy z restauracji Oaza.
Smakowałem i zupę rybną, i wędzone, i smażone, i gotowane, i bardzo pyszne.
Poza szeroką gamą smaków zaoferowano liczne konkursy i zabawy. W jednym udział wzięli państwo tuszyńscy, inne polegały na przykład na trafieniu piłką w tarczę, w którym udział wziął początkujący wędkarz.
No zawsze jeździłem z dziadkiem na ryby i jeżdżę tu na okoliczne jeziora.
Kolejny konkurs, którego nie mogło zabraknąć podczas święta rybaka, to ten kulinarny, na najlepiej przyrządzonego karpia.
Miałem przyjemność uczestniczyć w, w konkursie, to znaczy byłem w jury i smakowałem wszystkie potrawy przygotowane przez lokalne stowarzyszenia. Wybór bardzo trudny, ale myślę, że dobrze wybraliśmy.
Potrawa, która wygrała, to karp smażony w panierce migdałowej. Prezes stowarzyszenia, które przygotowało zwycięską rybę, tłumaczy, dlaczego nie powinno zabraknąć jej w naszej diecie.
Dlatego, że są zdrowe, dietetyczne, y, mają dużo różnych mikroelementów, są lekkostrawne.
Ta nasza dieta jest troszeczkę zbyt uboga w ryby. Miejmy nadzieję, że, że to coś zmieni i zachęci ogólnie mieszkańców nie tylko tutaj gminy Płużnica, ale, ale całego regionu i ogólnie kraju do spożywania ryb.
Rybą, którą pani Ewa starała się rozbudzić kubki smakowe jury, był karp po staropolsku w zalewie z piwa. I choć tym razem nie zapewnił on zwycięstwa, to promował zdrową, starą kuchnię.
Chcielibyśmy też, żeby, żeby te stare, stare przepisy, stare, stare smaki, stare połączenia smaków wróciły, bo są naprawdę ciekawe, oryginalne i obecnie coraz mniej spotykane.
Do rozwoju rybołówstwa przyczynia się w dużej mierze lokalna grupa rybacka Rybak, która wciąż wspiera pomysły wnioskodawców oraz wychodzi z własnymi inicjatywami.
W Zalesiu udało nam się rozbudować pomost, jak również w Chełmży udało nam się zbudować taką infrastrukturę dla rybaków. Teraz pracujemy na przykład na plaży w Ostrowie, jak również tutaj w Przydworzu na plaży, gdzie, gdzie również będzie rozbudowana plaża o, o pomost.
Wciąż poprawiająca się infrastruktura oraz organizowany w Płużnicy Dzień Rybaka daje początek do zdrowszego trybu życia mieszkańców gminy.